Muzeum Niepodległości w Warszawie jest samorządową instytucją kultury, a jej organizatorem jest Zarząd Województwa Mazowieckiego. Muzeum prowadzi działalność wystawienniczą, edukacyjną, artystyczno-kulturalną i wydawniczą. Główna siedziba mieści się w Pałacu Przebendowskich-Radziwiłłów przy Alei Solidarności sześćdziesiąt dwa w Warszawie. Budowla powstała w trzecim dziesięcioleciu osiemnastego wieku. Nazwa pałacu nawiązuje historycznie do pierwszych i ostatnich jego prywatnych właścicieli. Na przestrzeni lat wielokrotnie zmieniali się lokatorzy obiektu i pełnił on rozmaite funkcje. Przetrwał rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, lecz został zbombardowany w okresie Powstania Warszawskiego. Gdy zapadła decyzja o budowie trasy W Z, pojawiły się głosy, że należy go rozebrać. Ocalenie zawdzięcza aktywności Jana Zachwatowicza, który kierował Wydziałem Architektury Zabytkowej Biura Odbudowy Stolicy. Odbudowę pałacu zakończono w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Na zakończoną w dwa tysiące dwudziestym roku rewitalizację czekał od powojennej odbudowy. Dzięki dofinansowaniu w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko oraz funduszom Zarządu Województwa Mazowieckiego Pałac Przebendowskich-Radziwiłłów odzyskał swój dawny blask. Przedmiotem inwestycji było przeprowadzenie kompleksowego remontu z elementami konserwacji, przebudowa oraz nadanie obiektowi nowoczesnych funkcji w celu wprowadzenia do niego atrakcyjnej oferty kulturalno-edukacyjnej skierowanej do szerokich grup odbiorców, w tym osób niepełnosprawnych. Muzeum Niepodległości obejmuje również oddziały. Muzeum Dziesiątego Pawilonu Cytadeli Warszawskiej to jedno z najważniejszych miejsc martyrologii polskiej z epoki zaborów. Zlokalizowane na terenie twierdzy na Wzgórzu Żoliborskim z rozkazu cara Mikołaja pierwszego po stłumieniu Powstania Listopadowego. Według szacunkowych danych przez Cytadelę, w której urzędowała komisja śledcza i ferujący wyroki sąd wojenny, przewinęło się około czterdziestu tysięcy więźniów, bojowników o wyzwolenie narodowe i przemiany społeczne. Muzeum Więzienia Pawiak powstało z inicjatywy i przy współudziale byłych więźniów. Budynek wzniesiono na ocalałych po wysadzeniu w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku fundamentach podziemnych kazamat. Upamiętnia więzienie, które przez okres swego trwania związane było z martyrologią narodu polskiego i walką o niepodległość. Mauzoleum Walki i Męczeństwa przy Alei Szucha to miejsce pamięci narodowej. Gmach budynku stał się w latach okupacji symbolem niemieckiego terroru. Był siedzibą Urzędu Komendanta Policji Bezpieczeństwa i Służby Bezpieczeństwa Dystryktu Warszawskiego. Jest jednym z najlepiej zachowanych miejsc niemieckiej nazistowskiej kaźni Polaków w Warszawie.
Zgodnie z przyjętą misją Muzeum Niepodległości gromadzi eksponaty dokumentujące historię dążeń niepodległościowych Polaków, począwszy od powstania kościuszkowskiego do czasów współczesnych. Główne cele działalności to dokumentowanie i popularyzowanie wiedzy historycznej o dziejach Polski od czasów rozbiorów do współczesności, o działalności niepodległościowej i państwowotwórczej oraz o kształtowaniu się tożsamości narodowej i regionalnej.